Bez śląskiego węgla i stali nie ma przemysłowej siły Polski. Śląsk to wiara, tradycja, rodzina, ale przede wszystkim ciężka praca. Na początku dwudziestego wieku trzykrotnie pokolenie śląskich powstańców wyrywało fragmenty suwerenności, aby być w Polsce. Dziś z rąk brukselskich komisarzy musimy wyrywać to, co się Polsce należy. Deindustrializacja, dekarbonizacja, czyli odprzemysłowienie i odwęglenie to dla Śląska katastrofa. To wyższe ceny prądu dla wszystkich Polaków. To kupowanie energii za granicą. Tylko Prawo i Sprawiedliwość zatrzyma absurdy unijnych praktyk klimatycznych. Śląski węgiel jeszcze długo będzie surowcem w naszych elektrowniach. Resztę przerobimy na gaz w najnowocześniejszych na świecie instalacjach, które zaprojektują nasi inżynierowie. Wtedy przemysłowe serce Polski zabije mocniej. Dzięki Państwu dam radę. Jerzy Polaczek dla Śląska i Polski, Prawo i Sprawiedliwość, miejsce czwarte, okręg katowicki.
Materiał sfinansowany przez Komitet Wyborczy Prawo i Sprawiedliwość.